This place will be rammed any day of the week. It'll just be um, Monday to Friday, Monday to Sunday.
Normalnie to miejsce jest wypełnione po brzegi, od poniedziałku do niedzieli.
It'll just be packed.
The music's playing in the background.
Muzyka gra w tle, wszędzie stoją goście w grupkach.
Uh, you've got different crowds hanging about like little pods.
Great people come here, you know, just can't wait for that to meet all of them again.
Przychodzą tu wspaniali ludzie, nie mogę się ich doczekać. Pub w dzielnicy Wimbledon w południowej części Londynu. Zazwyczaj każdego tygodnia przychodzi tu kilka tysięcy osób, ale od wybuchu pandemii lokal stoi pusty. Właściciel, Mike Dorr, w ostatnim czasie wraz z personelem przygotowywał ponad sto posiłków dziennie. Nie dla gości, dla pobliskiego szpitala. To była ich darowizna, dar serca w tym trudnym czasie, pomoc w walce z zarazą.
In this industry, we, we work uh, kind of long hours normally, and the first few days you kind of really enjoy relaxing and stuff.
W tej branży dni robocze zawsze są bardzo długie. Na początku pandemii nawet cieszyłem się, że mogę odpocząć, ale po tygodniu miałem dość i chciałem już robić cokolwiek.
But then after about a week or so, you're, um, you're quite bored, <laughs> really.
W ciągu zaledwie tygodni Mike i jego załoga przygotowywali charytatywnie ponad sześć tysięcy obiadów. Teraz gotują tu tylko dla siebie i swoich rodzin. Wszyscy mieszkają tuż nad pubem. Dziś na stole zagości chili con carne. Mike już nie może się doczekać, kiedy znowu będzie mógł serwować je swoim gościom.
It's not just about serving drinks. You're a part of everyone's story.
Nie chodzi tylko o podawanie drinków.
You know, everybody comes up and they wanna, they wanna tell you that their mum's feeling a bit better now, or that their son's got into university, or their daughter's got a new boyfriend and stuff.
Pracując w pubie, stajesz się częścią ludzkich historii. Goście podchodzą i mówią ci, że ich mama czuje się lepiej, syn dostał się na studia albo że ich córka ma nowego chłopaka.
And hello to um, Spain and Australia and New Zealand and Argentina and Chile.
Witajcie w Hiszpanii, Australii i Nowej Zelandii.
I want everyone to get off the mark.
By podtrzymać więź z klientami, Mike otworzył teraz swój pub także w internecie.
Here we go. Question one.
Na żywo prowadzi w nim cotygodniowy quiz.
Elected Prime Minister of, Eng- of the U K in nineteen seventy-nine, which political party did Margaret Thatcher
A oto pierwsze pytanie. Do jakiej partii należała Margaret Thatcher?
Was she?
Do partii konserwatywnej?
Give me a chance to get the uh, question the answers up.
Gracze z całego świata wpisują swoje odpowiedzi online. Stephanie Scott bierze udział w grze co tydzień. Pochodzi z Anglii, ale teraz mieszka w U S A.
It's just been a nice way to, you know, to have something to look forward to throughout the week.
Za każdym razem cieszę się na to spotkanie. Ten quiz jest obecnie jedynym stałym elementem w moim kalendarzu.
And the, the quiz has been one of the few recurring events that we've got going on at the minute. <laughs> So.
Indeed.
Pomimo cyfrowego sukcesu Mike i jego żona Saura chcą odzyskać swoją dawną codzienność, nawet jeśli wszystko będzie zupełnie inne i może nawet trzeba będzie lokal trochę przebudować.
And then the, the, the only option you've got is to uh, take out the mask and little C, little C's these out of here. Um, yeah, possibly there's potential, I guess.
You might get one on the other side. It's not just two meters from you to me, it's two meters all the way around.
Każda osoba zajmuje szesnaście metrów kwadratowych, bo dookoła niej muszą być po dwa metry dystansu.
That's a lot of, lot of space, and, and that makes it very difficult to operate in terms of service, in terms of our back of house teams and the kitchens and these smaller areas.
To sprawia utrudnienia, zwłaszcza w kuchni i wszędzie tam, gdzie jest wąsko. Ale nawet jeśli przyszłość oznacza trudności, właściciele pubu z radością podejmą nowe wyzwania.
I can't wait to open the doors again now and let people back in and uh, find out what's been going on with everyone's life and talk about the weather twenty times a day and all that stuff.
Nie mogę się doczekać, żeby znowu otworzyć lokal, dowiedzieć się, co się dzieje w życiu naszych znajomych, rozmawiać o pogodzie nawet dwadzieścia razy dziennie.
Uh, let us know how you got on. Let us tell us what you We're gonna go on to the hopefully the, the first question with the two bags.
Dodatkowo Mike chce kontynuować quiz w wirtualnym pubie. Bardzo zżył się ze swoimi nowymi klientami z całego świata.
Come and join us. Can't wait to see you.
Chodźcie, nie mogę się was doczekać.